Podczas kiedy tutaj w Bolanda odkrywamy nieznane dotąd meandry historii, natrafiłem na wideo z imprezy, podczas której niemieccy weterani dumnie obnosili się z krzyżami rycerskimi. Otóż wyobraźcie sobie, że w trzydziestym dziewiątym oni się tylko bronili.
Die ganze Welt hat uns einen Krieg gebracht. Wir haben ja doch nur verteidigt.
Szybko poszło, prawda? Zero skruchy. Co więcej, wydają się być szczerze poruszeni wersją historii, którą suflują nam aparatczycy rządu Donalda Tuska.
Mein Gott, okazuje się, że to Polacy trzymali nas w obozach.
Sehr gut. Ich bin stolz darauf.
<laughs> Witam Was. Sytuacja na tyle surrealistyczna, że co niektórzy fajno Polacy stosują mechanizm wyparcia. Zobaczcie. Kwadratowe twarze, jak w grze sprzed dwudziestu lat. Przecież to musi być wygenerowane przez sztuczną inteligencję, tylko ociężały umysłowo dałby się na to nabrać.
To widzicie, jacy to ludzie są.
Tak więc tematu nie ma, to pewnie jakiś demko z Wolfensteina, jednak są na tym świecie tematy, które się fizjologom nie śniły. Tak więc zacząłem szukać, co to jest za dziwny spęd. No i tak trafiłem na bardzo specyficzny epizod nowoczesnej historii Niemiec, gdzie nazistowska przeszłość była już tematem tabu, jednak resorty siłowe, a może i nie tylko, nadal ochraniały huczne imprezy nazistowskich kombatantów. Patrząc na to wszystko, czułem się nieswojo. Mówimy tutaj o krzyżu rycerskim, o pierwowzorze odznaczenia Krzyża Żelaznego, o elitarnym odznaczeniu, które Adolf nierzadko wręczał osobiście. Otrzymało go tylko około siedem tysięcy nazistowskich siepaczy. Tych niemieckich, no bo w uśmiechniętej Polsce trzeba to zaznaczać, a latający po sieci film pochodzi właśnie z jednego z takich spotkań. I nie była to wafelkowa impreza, gdzie goście wraz z dziennikarzami R T L czy innego T V N kryli się po krzaczorach.
Ja, ich war Waffen-S S.
Sie waren Soldaten genauso wie wir.
Ich war, ich war Waffen-S S und hab in, als Waffen-S S-Mann habe ich für Deutschland gekämpft. Auch für dich, weil, ob zwar du noch nicht da warst. Weil wenn wir nicht gewesen wären, wäre der Russe marschiert bis unten nach Biarritz und vielleicht noch ganz, wäre Europa ganz kommunistisch geworden. Ne, also hätte er nicht das Leben, was ihr heute habt.
Fühlt man sich als Träger des Ritterkreuzes fast sechzig Jahre nach dem Krieg?
Sehr gut. Ich bin stolz darauf.
Wie kann man heute, sechzig Jahre nach dem Krieg, noch stolz sein?
Warum nicht? Wir haben ja nichts Böses getan. Nicht? Wir haben ja nur das gemacht, was uns befohlen worden ist.
Haben Sie sich im Nachhinein mal Gedanken gemacht, dass Sie einer Diktatur gedient haben?
Was, was ist das für eine Frage? Ich habe dem deutschen Volk gedient. Und wer das Volk führt, interessiert mich nicht.
Die ganze Welt hat unseren Krieg gebracht. Wir haben ja doch nur verteidigt.
Wspaniała gala. Oczywiście tylko z punktu widzenia organizacyjnego. Mówię to dlatego, bo ktoś to opłacił, a przede wszystkim ochraniało ją Polizei. Tak jak wspominałem przed chwilą, to nie była pierwsza gala tego typu. Otóż poprzednie huczne spotkanie odbyło się w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Huczne, ponieważ organizowało je państwo, organizowała je Bundeswehra. Wyobraźcie sobie, że na teren jednostki wojskowej ci nazistowscy siepacze byli transportowani autokarami wojskowymi, byli ochraniani przez policję.
Aufrecht, treu, pflichtbewusst, opferbereit und von tiefer Vaterlandsliebe erfüllt, so beschreiben sich die Veteranen in ihren Leitsätzen. Die Unterstützung der Bundeswehr ist da selbstverständlich. Aufbruch zum Besuch des Panzerlehrbataillons Scheuen. Die Programmpunkte: Vorführung von militärischem Gerät, Gespräche mit Soldaten und Offizieren und ein Mittagessen im Casino. Die Eskorte wird von den Feldjägern gestellt. Mit der Tradition der Wehrmacht will die Bundeswehr nichts zu tun haben. Bereitschaft nicht böswillig missgedeutet werden kann, hat man sich am Tag nach dem Tod eines Bundeswehrsanitäters in Kambodscha instinktsicher entschlossen, die Presse draußen zu lassen.
Ist so
Sami widzicie, zamknięta impreza w niemieckich koszarach, do której prasa nie miała wstępu, przynajmniej ta nieakredytowana.
abgesprochen worden, dass Sie nicht mit rein sollen.
Wieso können wir nicht mit rein?
Ist so angewiesen worden.
Das kann ich mir nicht vorstellen.
Ja, dann sind Sie so nett, gehen mal nach vorne und erkundigen sich. Ne?
Guten Morgen. Wir würden gerne die Herrschaften begleiten.
Nein, Sie dürfen hier nicht rein.
Wieso ist das nicht möglich?
Nein, das ist nicht befohlen.
Was machen die denn heute hier?
Keine Aussage.
Was zeigen Sie den Ritterkreuzträger denn heute?
Keine Aussage dazu.
Guten Morgen. Wir möchten gerne wissen, warum wir hier nicht rein können. Wir würden gerne die Ritterkreuzträger begleiten.
Nein, Sie haben auch keine Drehgenehmigung.
Wir haben angefragt und würden gerne wissen, warum wir nicht rein können.
Schalten Sie die Kaserne.
Na jednym z ujęć widzimy nawet salutujących żołnierzy.
Aller verliehenen Ritterkreuze wurden an Angehörige der Waffen-S S übergeben. Hauptkritik der Gegendemonstranten: Die Ordensgemeinschaft dulde in ihren Reihen Kriegsverbrecher. Für die Teilnehmer des Bundestreffens war die Gedenkveranstaltung ein ehrwürdiges Ereignis.
Die Ordensgemeinschaft der Ritterkreuzträger, die tapfersten aus Hitlers Wehrmacht und eine Ehrenformation der Bundeswehr bei der Kranzniederlegung.
Na terenie tej niemieckiej jednostki, na terenie NATO padły haniebne słowa, a nikt z organizatorów nie zareagował. Otóż krzyż ten ma być symbolem odwagi, okej, rycerskości średnio najeża, ale żeby umiłowania wolności?
Um neun Uhr fuhr die Ordensgemeinschaft der Ritterkreuzträger, eskortiert durch die Bundeswehr, zum Grabe ihres Ehrenvorsitzenden. Laut Traditionsverständnis der Bundeswehr ist das Eiserne Kreuz ein nationales Erkennungszeichen und als Sinnbild für Tapferkeit, Freiheitsliebe und Ritterlichkeit anzusehen.
Patrząc na to wszystko, odnoszę wrażenie, że niemiecki system, a przynajmniej resorty siłowe, chciały zostać lojalne wobec weteranów. No i tak, w dziewięćdziesiątym trzecim roku zostało około stu siepaczy, a w dwa tysiące czwartym tak pi razy oko dwudziestu. No i problem rozwiązał się sam. Po prostu nie ma już dla kogo organizować spotkań. Szukając nowszych wydarzeń, tak sprzed kilku lat, trafiłem na spotkanie już bez weteranów, no bo zakon rycerski został i nie jest zdelegalizowany. Kręcił się też przy tym poseł A F D. Jednak teraz już można nazywać sprawy po imieniu, to był nazizm. Weterani tego nie doczekali, dano im czas.
Takie życie jest głęb.
Pozostając w widełkach lat pięćdziesiątych i dwutysięcznych, mamy kraj obrzydliwie bogaty, rozwinięty gospodarczo, można oddać się niczym nieskrępowanej konsumpcji. Mamy czempiona eksportu, władzą sprawują chadecy, liberałowie czy inni socjaldemokraci. Każde odchylenie od normy jest piętnowane przez media z międzynarodowym kapitałem, <laughs> z naciskiem na anglosaski, a mimo tego w resortach siłowych w państwie niemieckim nazizm tlił się aż do ostatniego weterana. Teraz już tak nie dziwi deklaracja kanclerza Scholza, że niemiecka młodzież nie wie, co to Holokaust. Chociaż w tym przykładzie traktuję tę frazę jako wszystkie świństwa, które wyrządzili nam naziści. Teraz już nie dziwi, że prawie siedemdziesiąt procent Niemców deklaruje, że nie miało w rodzinie nazistów. A stąd już tylko krok do uznania siebie za ofiarę. No i tak zrzucanie winy na Polaków, no bo ktoś jednak to zło sto lat temu wyrządził. Zrzucanie winy na Polaków to jest po prostu kolejna mądrość etapu. No i tak po osiemdziesięciu latach król Karol nie wymienia Polaków wśród ofiar. Wiceprezydent Gdańska z opcji proniemieckiej twierdzi, że drugą wojnę światową rozpoczęło złe słowo Polaka, a minister edukacji, także z opcji proniemieckiej, przejęzycza się w kluczowym momencie.
A to jest dopiero początek. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście we wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.